Doktor Oskar Kida jak zwykle bezbłędnie. Posłuchajcie koniecznie.
Ja, proszę państwa, jestem zwolennikiem tego, żeby prawica, nawet jeżeli pójdzie w różnych komitetach, to ze sobą szeroko współpracowała. I przejawem takiej współpracy powinien być pakt senacki pod gospodarstwem pana prezydenta, bo tylko jeżeli cała prawa strona...
No i przejawem tej współpracy była druga tura wyborów prezydenckich.
Tak. Dokładnie tak i to wyszło super, bo pan Karol Nawrocki wygrał wybory. I jeżeli uda się to powtórzyć w Senacie, to wówczas jest szansa, że my odzyskamy Izbę Wyższą Parlamentu. Jeżeli będzie tak, że prawica będzie podzielona, każdy wystawi swoich kandydatów, to niestety, ale pakt senacki tej lewicowo-liberalnej strony po prostu wygra i oni będą tam siedzieli za immunitetami w tym Senacie, będą się cieszyć. Tak nie może być. Zwłaszcza, że pamiętajmy, że prezydent potrzebuje Senatu do tego, żeby na przykład rozpisać referendum. To Senat wyraża na to zgodę, więc tym bardziej powinien być w mojej opinii gospodarzem właśnie takiego szerokiego porozumienia. Wróg jest po lewej stronie i to z tym wrogiem trzeba walczyć. Nie można się atakować na prawicy. Trzeba, proszę państwa, walczyć z wrogiem, który jest po lewej i zrobić wszystko, żeby oni przegrali te wybory.